Zakończył się mecz o pierwsze miejsce. O komentarz do tego spotkania poprosiliśmy Kingę Bugajską. Kinga, nie było łatwo.
Oj, było bardzo trudno, bym powiedziała. Spodziewałyśmy się, szczerze mówiąc, że będzie ciężko, bo dziewczyny są w gazie, grają w juniorkach i widziałam wyniki półfinałów i tam się bardzo dobrze spisywały, więc wiedziałyśmy, że ciężka przeprawa nas czeka. No niestety nie udało się, brakło sił. Myślę, że to było głównym, jakimś kluczowym takim rozwiązaniem i teraz no nic, czeka na nas teraz rewanż w Krakowie i będziemy się starać no jakoś powalczyć i u nas wygrać.
Czy jakieś założenia konkretne na następny mecz, jakiś inny plan przygotowań?
Szczerze mówiąc, no myślę, że się weźmiemy porządnie do treningów i się przyłożymy, bo są to ostatnie mecze, no to trzeba jakoś zakończyć to sensownie. Myślę, że musimy się przyłożyć do podań i więcej strzałów, bo okazji było dużo, a nie wykorzystywałyśmy ich niestety.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.